Obcokrajowcem roku został Danijel Ljuboja.
Daniel Ljuboja, obcokrajowiec roku, a w imieniu Daniela nagrodę odbierze prezes Legii Warszawa Bogusław Leśnodorski. Zapraszamy! Rok temu też piłkarz Legii i też Serb Mirosław Radowicz, teraz Daniel Ljuboja. Panie prezesie, to co prawda nie pana transfer, ale myślę, że kilka ciepłych słów możemy o Danielu powiedzieć.
Ale zaskoczony jestem, chciałem podziękować w imieniu Daniela, on też się pewnie nie spodziewał. Gdyby się spodziewał, to by był. A no bardzo wszystkim dziękuję.
A ja myślałem po prostu, że nie puściliście go na galę tygodnika Piłka Nożna, bo też skoro Dwaliszwili już zakontraktowany, to Daniel musi chyba trochę więcej trenować.
Obaj może.
To będzie taka tendencja, że ten obcokrajowiec roku to dla piłkarzy Legii Warszawa już taki stały element, czy też no, czekamy też na te inne tytuły i polskich młodych zawodników?
Na ten moment bym dał, że stały, ale może coś się jeszcze zmieni.
Panie prezesie, bo tak widzę, że pan takim dyrektorem sportowym stał się w Legii Warszawa. To ten dyrektor jest potrzebny, bo krótko pan pracuje, już kilka takich transferów, powiedziałbym, bardzo interesujących udało się Legii przeprowadzić.
Chciałby pan, żebym powiedział coś dobrego na ten temat?
No, coś prawdziwego takiego.
Co było robić? Nie było wyjścia.
Bogusław Leśnodorski, Legia Warszawa.